Cześć, seria Wasze pytania. E, Pytanie o stulejkę, a właściwie nie stulejkę, tylko sklejkę. Mama pyta, czy jak u czterolatka nie schodzi napletek aż do rowka zażołędnego, czyli tam, gdzie żołądź się zwęża znowu, to czy to już jest problem? Ehm, Nie, pod warunkiem, że jest to spowodowane sklejeniem, prawidłowym w tym wieku sklejeniem napletka z żołędzią. Jeśli jest zwężenie i blizna, to to jest stulejka, to trzeba leczyć, ale jeśli nie ma czegoś takiego, to jest to normalna sytuacja. Przypominam, że jest dużo czasu na odklejenie się tego napletka, nawet do szesnastego roku życia według badań populacyjnych, czyli sprawdzanie, jak to u chłopaków tak naprawdę jest. Po więcej szczegółów zapraszam serdecznie na nagranie webinaru o rozwoju napletka, jak to ma wyglądać, o chorobach i co z tym sklejeniem robić, łącznie z takimi animacjami, jak to się powinno zmieniać. Webinar linkuję w komentarzu.